Cześć, nazywam się Jakub Król, jestem kierowcą w teamie X Drift King Team. Moja przygoda z driftem zaczęła się sześć lat temu i obecnie wspólnie z drużyną startuję w zawodach z serii Drift Open Polish Drift Series.
To jeden z tych zawodników, który na co dzień jest bardzo skromny, ale gdy wsiada za kierownicę, możemy być pewni tego, że da pokaz driftingu na najwyższym poziomie. Do tego nie boi się nowych wyzwań, czego efektem jest jego udział w Pucharze Driftingowego Nerda.
W sezonie dwa tysiące osiemnastym dwa tysiące dziewiętnastym wywalczyłem tytuł Mistrza Polski w klasyfikacji generalnej I D F Drift Open. Wirtualny drift jest dla mnie kolejnym wyzwaniem, a zarazem idealną okazją na trening. Zapraszam wszystkich na Puchar Driftingowego Nerda, który odbędzie się w sobotę szesnastego maja o godzinie dwudziestej.